Zniknięcie jednego z programistów Minecrafta, Thomas Stone, jeden z deweloperów w Mojangu, odpowiedzialnego za słynną grę Minecraft, zniknął 2 dni temu. Policja aktualnie rozpatruje tą sprawę, aczkolwiek według pracowników Mojangu prawdopodobnie się zwolnił, ponieważ nie był zbyt rozmowny w pracy. A minęły dni, odkąd wujek Thomas zniknął. Pracował w Mojangu, pracował nad Minecraftem. Nic dziwnego, że jest to twoja ulubiona gra. Więc teraz postanowiłeś, że zagrasz sobie w Minecrafta na twoim starym komputerze. Aczkolwiek coś dziwnego się stało. Okej, moi drodzy, tak zaczyna się nasza gra. Z tego co wiem, jest to horror bazujący na Minecrafcie, więc myślę, że coś ciekawego. Mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, mam nadzieję, że subskrypcja na kanale również, a my idziemy dalej, słuchajcie. Klikam play. I mamy, zobaczcie, jakiś lokalny serwer. Okej, kliknijmy. Ładowanie świata. Okej, ktoś zainstalował shaderki normalnie, zobaczcie. Ktoś jak nic zainstalował shaderki w tej grze. Przy czym jest trochę ciemno, przyznam wam się, niewiele tutaj widać. Jakby się dało jakoś gammę podkręcić, wam pewnie podkręcę w montażu, ale uwierzcie mi, ja tutaj nie widzę zbyt dużo. Jest jakiś papierek. Aha, to jest instrukcja, jak zrobić dźwignię, no tak. Okej, a tutaj? Mojang robi świetną robotę z kolejnym update'em, będę szczery, dużo nowego kontentu zostało dodane, ale czasami czuć, jakby nikt w tej firmie nie wiedział, jaką naprawdę gry robimy. To jest Minecraft. Minecraft. Na pewno wszyscy lubią, jak dodajemy lepsze jaskinie albo lepszy las, ale to jest tylko połowa nazwy. Kiedy ostatni raz był jakiś update z craftingiem? Czy kiedykolwiek był? Jeśli chcesz coś zrobić, zrób to sam. Okej, czyli nasz gość prawdopodobnie stwierdził, że zrobi własny update do Minecrafta. Na razie może, słuchajcie, zajmijmy się... <gasps> Ale fajny crafting! Come on! Ej, to jest super. W ten sposób? Chyba w ten sposób. Czy ja powinienem coś... Halo? Przepraszam. Przepraszam. Czemu to nie działa? Enter? Spacja? O! Działa, zobaczcie! Dobra, mamy to. Stawiamy dźwignię, idziemy dalej.
Czy jest tu coś, czym, o matko, powinienem się zająć? Całkiem niepokojące są te tutaj miejsca, nie ukrywam. Mamy trochę drewna. Co potrzebujemy zrobić? Wymyśliłem algorytm, który kraftuje rzeczy prosto z crafting table. Tu mamy jakąś karteczkę. Dobra, za daleko. Czy możemy tu kucać? Nie. Dobra, przejdźmy w takim razie naokoło, bo potrzebujemy czegoś jeszcze, żeby móc skraft... Co to było? Przejdźmy dalej. Czy to był jakiś ghast? Czy co to było? Dobra, nieważne, nieważne, słuchajcie, nieważne. Robimy sobie kill-off. Oczywiście mamy 3 drewna. Mamy tutaj 2 patyki. Bum, cyk, cyk, tylko musimy chyba wrócić do crafting table. Czy nie czujesz się samotny w świecie z Minecrafta? Myślę, że jest bardzo duży potencjał w tych crafting tables. Nieskończone itemy to na pewno super rzecz, ale pomyślałem, że dodam też troszeczkę stworzeń. Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Ja bym sobie stworzenia pododawał, ale takie, wiecie, aksolotle, coś słodkiego, coś miłego, a nie jakieś dziwne potwory. Wolałbym, wiecie, tak ostrożnie, ostrożnie sobie podejść do tego. Proszę bardzo, patyk tu, patyk tu, tu, tu i tu. Pyk. Mamy kilof. Czy kilof pomoże nam rozwalić to coś? Pomogło. W takim razie. Tu jest notatka. Jak zrobić pochodnie. Ok, patyk i węgiel. To już wiemy. Przeskoczymy sobie tu. Tu mamy patyk. Aha, lepiej przynieść światło. Ja może posłucham. Ja posłucham, wiecie? Ja nie potrzebuję tutaj ryzykować swoim życiem. Skoro mówi, że światło, to bierzemy światło, proszę bardzo. Pochodnia. Idziemy na górę. Czy coś tu jeszcze mieliśmy? Tu mieliśmy do zrobienia chyba kolejną dźwigienkę. Poradzimy sobie bez problemu. Hop. Tu będzie jakiś jumpscare, jestem pewien.
Dobra, dobra, jest ściana. Dobra, jest ściana. Come on, wyskocz, wyskocz, ja wiem, że tu jesteś. Dobra, nie. Come on, come on. Co to ma być? Czy my tu się kręcimy? A to wygląda jak coś, jakiś bardzo dziwny labirynt, ale jest. Nic nie wyskoczyło. Wszystko jest w porządku. Mamy typowy minecraftowy parkour. Jest dobrze. Idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Mamy dźwignię. Jeśli zaatakuje, uciekaj. Czeka nas to. Moi drodzy, czeka nas to i będziemy prawdopodobnie biec tędy, więc idziemy. No dobra. Okej. Okej. Czy coś się stało? Coś nas zaatakowało, czy nas nie zaatakowało? O co chodzi? Przecież tam nic nie było. Okej, czyli tam coś jest. Tam coś jest i tu się tam, zobaczcie, odblokowuje takie coś, więc zróbmy dokładnie to. Nic nas nie atakuje, ale w razie czego ja uciekam. Chyba że rzeczywiście nas coś goni. Ja nie rozumiem. Coś jak nic nas tu goni, więc ja uciekam. Ja uciekam. Hop. Uciekam tędy. Uciekam tędy. Nie wiem, co nas goni, ale coś nas raczej goni, więc ja biegnę. Mamy tutaj... Chwila, ta droga była dużo krótsza wcześniej. Okej. Czyli chyba na niewiele nam się to zdało, prawda? Dostaliśmy dźwignię przynajmniej. Pyk.
Gdzie był ten potwór, który nas gonił? Coś nas goniła na 100%. Tylko nie miałem czasu, żeby spojrzeć do tyłu, bo jak tylko spojrzałem do tyłu, to mnie od razu zabijało. No ale dobra. Kraftowanie mobów działa. Wyniki są trochę nieprzewidywalne i wygląda na to, że zachowują się trochę bardziej inteligentnie niż reszta stworzeń. Kod gry identyfikuje je jako agresywne, ale nadal nie zostałem zaatakowany. Ciekawe, czy to jest błąd, czy po prostu nie atakują swojego stwórcy. Jeśli nasz ziomeczek znikł, to możliwe, że jednak zaatakowały. O nie. O nie. O nie. A nie mamy nic do kraftowania, nie mamy. Halo? Okej. Wygląda na to, że... O matko. Dwa diamenty, oko i dwa koble? O, o. O! Okej. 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 Rozumiem. Mamy potworka. Schowajmy się. Albo i nie. Tak ciężko jest go zobaczyć. Albo usłyszeć. A tu go nie ma. Gdzie on jest? Tu jesteś. Dobra. Chowam się. Poszedł sobie. Mam nadzieję, że sobie poszedł. Czy mamy wszystko potrzebne? Oh shit. Oh shit. Oh shit. <sighs> Czyli on biega za nami. Dobrze wiedzieć. Dobra, moi drodzy. Mamy to. Chyba. Proszę bardzo. Ciach. Ciach. Mamy dźwignię. Klik. Klik. Wchodzimy. Jesteśmy.
Uff. Powiem wam, że troszeczkę nas ten potwór złapał. Wyciąłem te fragmenty, ale próbowałem to jakieś 7-8 razy zrobić. Za każdym razem mnie łapał. I trochę mi serce bije. All hail the table, czyli wszyscy jakby święćmy ten stół, wszyscy się radujmy. Więc mamy smutną muzyczkę na pewno. Czy mamy tu jeszcze jakieś informacje? To wygląda jak jakaś świątynia. Tu jest przejście dalej. Tu są zwykłe drzwi, więc może sprawdźmy je. Tulą się do mnie, pokazują mi swoje ciepłe przyjęcie. Nie chcą, żebym się czuł sam. Wiedzą, że je zrobiłem i wiedzą, że to ja stworzyłem ten świat za pomocą jednego przycisku. Ich egzystencja należy do mnie. Każdy oddech, który biorą, to dowód, że nie jestem już więcej deweloperem. Jestem Bogiem. Siema? Czy jest tu jakiś może... Okej. Mamy coś? Czy one mnie będą atakowały? Mam nadzieję, że nie. Siema. Mam nadzieję, że się, nie wiem, boicie światła czy coś. Że mnie nie zaatakujecie. Pyk. I pyk. Nara. Miło było. Fajnie się z wami przebywało czy coś. Klik. Okej. Okay. Dobra, jestem głupi. <laughs> Jestem głupi, nie zauważyłem, że tu nie ma podłogi. Proszę bardzo. Mamy za to kilof i mamy karteczkę. Follow the light, break its eye, czyli idź za światłem, zniszcz jego oko. W sensie jego. W sensie naszego... O, nie. Boss battle. Boss battle. Come on. Come on. A, dobra, dobra. Mamy boss battle i musimy zniszczyć oko i musimy uważać chyba na te czarne elementy. Dobra. Aha, mamy być tam, gdzie jest światło. Dobra, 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 dobra. Czaję. Okej. Pyk. A gdzie jest to oko jego? W co ja mam uderzać? Nie do końca wiem w co.
Dobra. Dobra. Tu. Dobra. Niszczę. Zniszczyłem? Chyba nie. Ale jest blisko. Jest blisko. Te wyszły. Spoko. Gdzie teraz? Teraz tu. Dobra. Bezpiecznie. Dobra. Dobra, naokoło. A, parkour, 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 dobra. Oko, jest oko. Ciach. Bum. Czy to miały być dwa oczy, czy więcej? O matko. Dobra. Jest dobrze, żyjemy. Nie takie rzeczy się w Minecrafcie robiło, moi drodzy. Nie takie rzeczy. Okej. Pyk. Jesteśmy. Okej. Okej. Wygląda na to, że rozwaliłem to coś, cokolwiek to było. I nie dostałem nic w zamian. Może tutaj coś? Mam to rozwalić? Mam to rozwalić, dobra. Dobra. I I guess parkour? No dobra, nie ma problemu. Siop, siop. Nie! Okej. Na szczęście jesteśmy w pobliżu. Hop. I hop. Pewnego dnia im pokażę. Dam Mojangowi ten świat w Minecrafcie i jakby odwrócą wszystkie swoje decyzje. Zobaczą, że moja wizja była dobra. Zobaczą, co potrafię zrobić tymi rękami. A póki co te stworzenia spotkają swoich twórców i twórcy będą mieli świetną zabawę. A okej, brzmi jak napuszczenie mobów na programistów, ale okej. Jest jakaś winda. Mam nadzieję, że to nie będzie final boss battle, bo ja nie jestem przygotowany, mam tylko kill off i to w sumie drewniany. A... Halo?
Przepraszam. Czy ja powinienem... Tripped Goat join the game. Chwila, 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 chwila. Jak tu dołączyłeś? Kim jesteś? A nie ma takiej możliwości. Chwila. Czy ty jesteś dzieckiem mojej siostry? Zostawiłem to na jakby lokalnej sieci. Cokolwiek, nie mam na to czasu. Nadal są rzeczy do skraftowania. Ten cały świat jest moim tworem, wiecie, Minecraft, craft of mine, czyli że craft, twór, rozumiecie. Więc idź sobie, rób sobie ze swoim dniem co tylko chcesz, nic tu nie widziałeś, jasne? Zostałeś zbanowany z serwera. Powód: nie zasługujesz, żeby doświadczyć sztuki kraftowania. Czy ja wiem? Tak czy inaczej, to był bardzo fajny pomysł gry. Wiecie, sama ta taka idea, że twórca popada w szaleństwo i w ogóle wchodzi do świata tej gry, jakoś się w niej zatapia i się uważa za Boga. Bardzo fajny pomysł. Myślę, że gdyby została kiedyś stworzona gra tego typu, byłaby całkiem spoko. A póki co, to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym. Cześć!